Hejka kochani! <laughs> Witam Was przy Wielkanocy. Udało mi się do Was przyjść i bardzo z tego powodu się cieszę, bo chciałam Wam jakby osobiście złożyć życzenia i podziękować i przy okazji mam dla Was niespodziankę, ale wszystko po kolei. Najpierw może Wam podziękuję za to, że jest już Was ponad trzydzieści tysięcy stałych widzów i ta liczba ciągle rośnie i mi jest bardzo, ale to bardzo miło, że jeszcze Wam się nie znudziłam i że ciągle jesteście ze mną, bo mnie nakręca to po prostu do e, nagrywania dużo fajniejszych filmików, e, odwiedzania fajnych miejsc i przy okazji nagrywania dla Was. Mm, więc mam nadzieję, że to wszystko doceniacie i Wam się podoba. Teraz chciałam Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia, żeby te święta były dla Was radosne przede wszystkim, bo to jest najważniejsze, pełne miłości, żebyście sobie spędzili je z kim tylko chcecie, z Waszymi najbliższymi, w gronie właśnie takiego ciepłego, rodzinnego domu, żebyście dużo sobie zjedli, a co tam, w święta można wszystko. I żeby przyszedł do Was owocny zajączek, króliczek, jak to tam woli. No i dzisiaj, żeby nie przedłużając, mam dla Was niespodziankę. Mam tutaj koszyczek, który zostawił u mnie króliczek. Jak mi się rymuje w ogóle. I mam dla Was jajka niespodzianki. Tak, jajka niespodzianki, jak widzicie. Jajeczek mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Każdy jest innego koloru. Mam niebieskie, zielone, pomarańczowe, fioletowe i różowe. I w każdym z jajeczek jest zapakowany balsamik E O S, I O S, jak to woli. Jest to też takie jajeczko, ja to tak nazywam, nie chcę ich otwierać, ale na pewno już znacie, ten kto ogląda i śledzi mój kanał, to zna te jajeczka. To są balsamy do ust, które moim zdaniem są po prostu rewelacyjne. Idealnie Wam nawilżają usta. Poza tym one są wykonane w stu procentach, przepraszam, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach ze składników naturalnych i organicznych, więc tym bardziej są bardzo pomocne i jak na moje usta to idealnie działają. Ja sama mam ten właśnie miętowy. I to będzie takie rozdanie. W sumie nie chcę zbytnio robić jakiegoś konkursu, bo chciałam po prostu mieć dla Was prezent, no ale żebym mogła wybrać te pięć osób, no to muszę wiedzieć o Waszym istnieniu. I bardzo bym chciała, żebyście na dole w komentarzu zostawili jeden komentarz. Po pierwsze, chcę, żebyście napisali, jaki kolorek chcecie sobie wybrać tego balsamiku. Zaraz zobaczycie, jakie kolory są dostępne. Po drugie, zostawić na dole właśnie komentarz, jeden, jedyny, który właśnie ten kolorek wybieracie i dlaczego.
I może napiszcie, czy macie jakieś domowe sposoby właśnie na, na nawilżenie ust. Z chęcią się dowiem takich, takich sposobów. I to jest, to, to jest taka właśnie mm, moja prośba. Ja oczywiście wszystkie e, namiary na, na rozdanie Wam zostawię na dole, co trzeba zrobić. E, I nie martwcie się, jeżeli tego filmiku nie obejrzeliście w Wielkanoc, bo ja to rozumiem, e, to, e, to rozdanie będzie trwało przez tydzień czasu, więc spokojnie, każdy na pewno sobie tam zajrzy. E, Ok, wszystkie, cały regulamin rozdania zostawię Wam na dole oczywiście. E, Zachęcam Was do wzięcia udziału w tym rozdaniu i jeszcze raz życzę Wam wesołych, zdrowych i pogodnych świąt. Do usłyszenia, buziaczki. Pa, pa!